Demonidias, źródło wiedzy o Eldenie. Oho, patrz, już kliknąłem w to. 40 minut materiału. Nie, no dawaj, oglądamy. 40 minut, wszystko.
To jest wielkie zaskoczenie.
Wszystko, co wiemy o Elden Ring Nightreign. Oglądam to, Jezu, ale to będzie długi materiał. Ale, ej, w ogóle zanim przejdziemy do tego materiału, bo wy pewnie jesteście ciekawi, co ja myślę na ten temat, czy to wypali, czy to nie wypali. Ja już w ogóle powiem, bo ja na ten temat, to jest bardzo ciekawe, wypowiedziałem się już o wiele, o wiele wcześniej. I wam to powiem. Słuchajcie, już wam to puszczam. To jest naprawdę zabawne. To jest film z przed 5 miesięcy, gdy wyszedł DLC do Elden Ringa. Słuchajcie teraz pierdolonego Mesjasza. Po prostu powiedzcie mi, że ja nie jestem geniuszem, okej? Dobra. No to obejrzyjmy to sobie.
Optymalne. Krytykować Eldena warto, ale kierunek Fromu, czy faktycznie idzie w złą stronę? Mi się wydaje, że oni zrobią MMOsa niedługo, że oni kolejną grę to będą chcieli jakieś systemy online, wiecie, poeksplorować. I raczej to nie będzie MMOS, ale to już będzie jakiś taki... No, moim zdaniem oni totalnie idą w stronę jakiegoś takiego Monster Huntera. Nie wydaje się wam? Że to będzie gra jakaś taka bardziej do grania w party, do szukania takich, wiecie, trochę głębszych buildów, to imo to idzie w stronę eksplorowania systemów online. Albo jakiś mocny co-op, nie? No, jak ja miałbym wybrać, widzowie, w jaką wy byście chcieli, żeby stronę
<laughs> Czajcie to, kurwa. Już po DLC-ku to było widać. No oczywiście, że to było widać po DLC-ku, co oni testują. Oczywiście. No i co? No i dostajemy to. Jestem pierdolonym mesjaszem i zaakceptujcie to. Po prostu to zaakceptujcie. Ja patrzę na jakiś tytuł, patrzę na jakieś studio i wiem, co oni testują. I dokładnie tak było w przypadku From Software. Dawaj, oglądamy.
Ale chyba jeszcze większym zaskoczeniem jest tak naprawdę to, czym w zasadzie jest ten projekt, ponieważ to nie jest o czym chyba każdy pomyślał na początku. To nie jest DLC do Eldena, to jest wielki eksperyment From Software, który może być hitem, a może być totalną klapą. I właśnie w tym materiale, moi drodzy, podsumuję wam wszystkie informacje tak po prostu zbiorczo w ramach tego odcinka i przedstawię wam, czym tak naprawdę jest Elden Ring Nightreign. Także zapraszam serdecznie na solidną pigułkę informacyjną, ponieważ wiemy o tym projekcie zaskakująco dużo.
40 minut materiału, stary.
Zacznijmy od takich najbardziej oficjalnych informacji, jak to jest tylko możliwe, a mianowicie od oficjalnej strony Bandai Namco, od oficjalnego newslettera, a także od samej strony Elden Ring Nightreign na Steamie. Także te informacje na pewno są w 100% legitne.
Ale brzydka strona.
I dowiadujemy się, słuchajcie, z tych wszystkich trzech źródeł tego, że będzie to, uwaga, standalone. To będzie doświadczenie samodzielne, nie będziemy musieli jakby posiadać Eldena, żeby się w to pobawić.
To nie jest DLC, no. To jest ważne.
To będzie osobna gra, która zadebiutuje w 2025 roku i będziemy mieli w niej tak ogólnie, najogólniej rzecz biorąc, połączyć swoje siły wraz z innymi takimi wędrującymi w nocy Nightfarers, aby stawić czoła Night Lordowi w trzyosobowej bitwie kooperacyjnej o losy Limveld. Także widać, że ten nacisk na grę multiplayer jest ogromny, ale uspokajam, bo też dowiadujemy się, że wcale nie musimy grać w trzy osoby w koopa, możemy grać w dwie osoby, ale możemy też grać solo.
Można grać solo?
Gra też to przewiduje, więc to nie jest tylko multiplayer.
Jezu. Ja chyba solo wolał.
Jeżeli chodzi o oczywiście nazwę Limveld, myślę, że przypadkowe to nie jest. Limveld, Limgrave, dość podobnie brzmiące, dość podobnie wyglądające. Dowiadujemy się dalej też z opisu, że generalnie nad tę krainę nadciąga burza i są to po prostu zniszczone ziemie nękane przez obrzydliwości, które po prostu grożą temu, że Limveld całkowicie przepadnie. No i naszym zadaniem jest odpokutować swą przeszłość, nie wiemy jaką, i stawić czoła ciemności. No, generalnie wychodzi na to, że to będzie taki raczej spin-off od Eldena, taka niezobowiązująca, ciekawa, inna wizja po prostu, nastawiona bardziej na po prostu, powiedzmy, samą rozgrywkę. Następnie czytamy, że gdy zapada noc, powstajemy.
Jezu, to latanie to...
Elden Ring
Ja chcę zobaczyć kamerę w trakcie tego latania.
Nightreign to samodzielna przygoda w uniwersum Elden Ringa, stworzona, aby zaoferować graczom nowe wrażenia z gry poprzez nowe wyobrażenie takiego no, podstawowego po prostu projektu gry. Tak jak mówię, no, jest to przemodelowane w całości i tak naprawdę mamy stawić też czoła no, całej tej nocy, która nadchodzi, temu jaka tutaj mroczna energia się udziela, to też widać zresztą w trailerze, na to też właśnie w moim poprzednim materiale zwracałem uwagę. Mamy przejąć dowodzenie nad wyjątkowo utalentowanymi bohaterami, z których każdy posiada własne umiejętności i odrębny styl.
Bieganie po ścianach, stary, o co chodzi? Patrz, jakie to jest w ogóle szybkie bieganie.
Tak, tutaj będziemy mieli do wyboru po prostu klasy na początku rozgrywki, która będzie przebiegała w bardzo taki konkretny i specyficzny sposób.
To roguelike'owe będzie takie trochę.
Za chwilę o tym opowiem. Generalnie powiem tak, cały ten projekt wydaje się być niesamowicie ryzykownym ruchem ze strony From Software, ale ten szalony eksperyment może się udać i będzie hicior, albo za chwilę <laughs> wszyscy o tym po prostu zapomnimy, nie?
Mhm. Nie, to jest ogromny eksperyment. Ten boss tak dobrze wygląda.
Że takie coś miało miejsce. Ale fajnie, że próbują. To trzeba docenić, że nie tylko odcinają kupony <laughs> od
Znaczy, kurde, wiecie, to jest taka sytuacja, że co jest popularne w Souls-like'ach teraz? Bingo runy, challenge runy, no hity, speedruny. Ta gra dosłownie stoi na wyzwaniach społecznościowych, prawda? I oni to wyczaili, oni to zrozumieli i tworzą teraz grę, której cały system będzie oparty wokół powtarzalnych runów, które za każdym razem będą w pewnej formie zmieniały swoje założenia. Coś jak randomizer, prawda?
Więc zrobią Souls-like'a z predefiniowanymi klasami, z takim roguelike'owym systemem budowania postaci, z elementami koopa, bo ludzie uwielbiają grać w tego Eldena w koopie. To nie brzmi źle, pytanie, jak to zostanie wykonane. No, widzimy tutaj dużo elementów recyklingu tak naprawdę i to będzie takie główne pytanie, jak będzie ten recycling wyglądał, bo mi się wydaje, że dużo osób może się zawieść tym, że pojawi się Nameless King w niezmienionej formie, ale totalnie w to nie wierzę, że oni jakoś przebudują te bossy, że ten Nameless King nagle będzie miał dodatkową fazę, bo wydaje mi się, że to by było za dużo roboty. Moim zdaniem to jest totalnie side projekcik, który może wypalić, może nie wypalić. Jest podpisany Elden Ringiem. Wątpię, żeby kiedykolwiek powstał Elden Ring 2, ale tego nie wiemy. Zawsze tak mówiliśmy i nagle dostaliśmy i DLC-ka, i teraz to dostaliśmy. Może jednak Elden Ring będzie tym, co Miyazaki będzie chciał zgłębiać. Wiemy, że Miyazaki pracuje nad jakimś innym projektem. Wiemy też, że projekty od From Software, Souls-like'owe, przy których nie pracował Miyazaki, raczej nie były najlepsze. Patrzę na was, Dark Souls 2, prawda? Więc tutaj wykazuje się jakiś inny reżyser, inny dyrektor tego. No i pytanie, jak to wyjdzie bez Miyazakiego, ale no jeżeli będą recyklować dobrych bossów i w odpowiedniej formie będzie wyglądał ten system taki roguelike'owy, nie wiem, kurde, tu bardzo mało zobaczyliśmy, to jest ciężko wydać jakikolwiek osąd, to może zadziałać. Tak jakby ta formuła ma sens. Ja widzę przyszłość w takiej formule, ale no to będzie trzeba ograć, to będzie trzeba zobaczyć, no nie? To może być bardzo, ale to bardzo fun to play, ale to może być totalnym niewypałem, nie?
Sprawdzonej formuły, ale też próbują coś totalnie innego zrobić, więc to jest fajne, że są takie próby podejmowane. Naszym celem tak naprawdę jest po prostu pokonanie takiego wielkiego bossa danej nocy, ponieważ system gry będzie rozgrywał się w ten sposób, że mamy 3 dni. Każdy dzień będzie trwał 15 minut i na końcu każdego dnia będzie po prostu wielki boss. Tutaj też nawet miałem takie skojarzenie, jak analizowałem trailer, że ta wielka
15 minut tylko? Poczekaj, każdy dzień będzie trwał 15 minut i będą 3 dni? To będzie segment gameplayowy zamknięty w jednej godzinie? To brzmi totalnie roguelike'owo.
taka niebieska bariera tak się zamyka niczym w jakimś Battle Royalu, no bo właśnie w ten sposób generalnie to też będzie wyglądało, że ten obszar będzie się zmieniał, ale o tym za chwilę opowiem. I co jeszcze jest też warte zaznaczenia, Miyazaki, Hidetaka Miyazaki nie będzie dyrektorem tej gry. On prawdopodobnie pracuje sobie w tej chwili nad jakimś innym projektem. To jest coś, czym się zajmuje ktoś inny totalnie, więc ciekawe, co z tego po prostu wyjdzie. Mam sporo obaw odnośnie tego projektu, ale myślę, że to jest całkowicie naturalne, ponieważ to tutaj jest po prostu bardzo dużo takich no, nowych pomysłów, nowych rozwiązań. No ale zobaczymy, czy te pomysły się po prostu sprawdzą.
No i jeżeli chodzi, słuchajcie, o inne informacje, bo za chwilę przejdziemy sobie do dwóch artykułów, ponieważ kilka redakcji na świecie miało już okazję, aby zagrać nawet w Elden Ring Nightreign i jakimś cudem to nie wyszło wcześniej, że coś takiego powstaje, to jest w ogóle wow, wielki szok, że udało się tak dochować tajemnicy.
No, to nie było żadnego przecieku, to prawda.
Ale mamy też dość taki skrótowy, ale bardzo ciekawy wpis na Twitterze z konta German Strands.
Tak, to jest koleś z DS-ów 3, no.
Tutaj też widzicie na ekranie, ale także link będzie w opisie, z którego dowiadujemy się, że będziemy mieli również eksplorację dungeonów, będziemy rozwijać naszą postać. Kolejnym konkretem jest to, że naszym celem będzie przeżycie, jak wspomniałem, 3 dni, spotkanie z potężnym bossem, z potężnym wrogiem trzeciego dnia. Tutaj taka poprawka i będziemy mieli do wyboru jednego z
A to będzie bardzo krótki prep w takim razie. 15 minut prepa, boss, 15 minut prepa, boss, 15 minut prepa, boss, gdzie pewnie jeszcze w trakcie prepa będą inni bossowie, nie?
8 bohaterów, no, z których oczywiście cała drużyna będzie musiała zostać jakoś stworzona. Liczba graczy, no to zalecana oczywiście 3, ale będzie można grać też w trybie pojedynczego gracza, będzie to pełna gra.
On powiedział poe?
No i raczej to będzie określone jako taki koopowy survival, no akcji powiedzmy, taki soulsowy.
Pojedynczy?
Cały ten koncept wygląda troszeczkę jak taki wręcz soulsowy rogalik z elementami faktycznie jakiegoś survivalu albo battle royalu, coś takiego, ale właśnie we współpracy.
No, dziwnie to wygląda.
No i oczywiście, tak jak też z trailera się dowiadujemy, jest przewidziana premiera na PC, na Xboxa, na PS4 i
Ciekawe, czy tu będzie w ogóle jedno życie. Ja chyba tego bym najbardziej chciał. Jeżeli to jest krótki taki segment gameplayowy, 3 dni po 15 minut, to to powinno być na hardkorze. Jeden dead, no i chuj, powtarzasz od początku.
PS5, także podobnie jak Elden Ring po prostu. I otrzymaliśmy jeszcze 9 screenshotów. Tutaj akurat widać, że trzech graczy, teraz już wiemy dlaczego trzech, walczy z bossem, którego widać było zresztą w trailerze, także no taki inny rzut po prostu, inna perspektywa na to, co już mieliśmy okazję zobaczyć.
Ten boss fenomenalnie wygląda.
Kolejny screenshot przedstawia
Ja nie wiem, jak mnie wkurwia w to we From Software, że oni nie rozumieją idei anti-aliasingu. Nie wiem, czy w Japonii nie ma anti-aliasingu, oni mają zawsze tak ostre krawędzie, zawsze jest z tym problem u nich.
na to, co już mieliśmy okazję zobaczyć. Kolejny screenshot przedstawia coś, co jest właśnie dużą zagadką tego ptaka. Czy to jest jakaś umiejętność konkretnej klasy, czy to jest być może jakiś perk do odblokowania, czy to jest może, nie wiem, szybka podróż po prostu dostępna dla każdego, a może to jest początek rozgrywki i to jest coś na zasadzie, nie wiem, spadochronu z PUBG czy Fortnite'a, że zaczynamy w ten sposób i wybieramy sobie miejsce, do którego lecimy.
<laughs> Ty bez kitu!
Hej, lecimy na kościół, lecimy na kościół i stamtąd zaczynamy wybijać wrogów i zbierać ekwipunek.
<laughs> Bez kitu, stary!
Kurde, mega ciekawe. Wydaje mi się, że to jest początek rozgrywki, tak szczerze mówiąc. To miałby chyba najwięcej sensu, ale jak to będzie wyglądało? Cholera wie. To jest From Software, oni <laughs> widzicie, jak zaskoczyć potrafią. Ale trzeba przyznać, że no jest to coś, co rozbudza wyobraźnię.
Dalej znowu trzech graczy kontra no, moby z podstawki.
Tapujemy, tapujemy.
Tutaj oczywiście widzimy naszego ukochanego nocnego bossa. Reszta mobów ta sama co tutaj, zaciukana. Bardzo fajne ujęcie zresztą.
Furas.
Tu jest akurat ten wariant ze skrzydłami, tak ala tygla, ale to jest oczywiście coś innego, to są te ptasie skrzydła, które widzieliśmy też w akcji właśnie w trailerze. Tutaj mamy przepiękny, naprawdę arcypiękny kadr.
To fenomenalnie wygląda.
To totalnie niepodobne do niczego, co widzieliśmy do tej pory w Eldenie.
Te kolory.
Widać, że maga również będzie dostępna, także wszyscy fani magii myślę, że mogli odetchnąć z ulgą w tym momencie.
Jezu. Ja jestem chemikiem koloru, widzowie.
No, w trailerze jakoś tego mega dużo nie było. No i
Ciekawe w sumie, czemu to jest takie ostre. Nie, to jest anti-aliasing. Oni mają problem z tymi krawędziami zawsze.
to są chyba w ogóle przeciwnicy, te cienie, bo też z tej strony może trudniej to zauważyć, ale faktycznie tutaj mają ręce, głowę, nie, tułów i widać, że wędrują w tym samym kierunku.
No właśnie, fioletowe gra dla dzieci.
Ich też w trailerze było widać, co może sugerować, że generalnie ta mapa raczej nie będzie wielka, bo na przykład tutaj widzę taką szczelinę, która też w trailerze była widoczna i też przykuła
Znaczy, nie wiem jak wy, ja tu widzę malenie w tym tęczu. Widzicie? Hełm, twarz i to jest malenia. To jest gigant maleni. Widzicie to? To są trzy idące giganty. Nie wiem, czy on o tym mówił, ja czytałem czat, zapatrzyłem się. To są trzy idące giganty, cienie. Mówił o tym i totalnie się wyłączyłem. To są idące cienie gigantów. 4, 1, 2, 3, 4. I to jest gigant Maleni, patrzcie. Tu ma skrzydło, tu ma ten hełm i tu ma twarz.
Widzę taką szczelinę, która też w trailerze była widoczna i też przykuła moją uwagę. Bodajże tutaj z lewej strony, na lewo od tej góry, od tej skały, mieliśmy tak naprawdę to wszystko pokazane w trailerze.
No patrz, coś tu normalnie ręka idzie, nie? Tu idzie ręka.
Więc ten fort też widzieliśmy tak naprawdę, tylko no niebo wyglądało totalnie inaczej. Pewnie to jest inna pora dnia. Skoro jeden dzień trwa 15 minut, to wszystko może naprawdę mega się zmieniać i na tych screenach teoretycznie możemy widzieć coś innego, a tak naprawdę może być to samo.
Sześć strzały w trzeciej minucie.
No i tutaj też oczywiście rycerz kukułki bodajże, tak się nazywali, z Liurni chociażby, także w takiej lokacji wyglądającej faktycznie jak taki miks pogrobna. Tu też widać tę szczelinę. Nie wiem, czy to nie jest właśnie nawet ta sama, którą przed chwilą wskazywałem, więc nie wiem, czy ta mapa będzie ogromna. Nie wiem, jak to ma wyglądać tak naprawdę. Być może tych map będzie wiele, bo przecież jakaś lawowa była widać, było ją widać w trailerze, to też jest taka szczelina.
<laughs> Aha.
Mega ciekawe, nie? Jak to będzie wyglądało. Ciekawe też, czy balans rozgrywki na single playerze będzie sensowny.
Patrz, Freya z DS-u 2.
Słuchajcie, to jest zdjęcie, które mnie rozwaliło. To jest Freya z Dark Souls 2. Dajcie znać, co sądzicie o tym, że w zasadzie w Eldenie możecie zawalczyć z bossami z innych Dark Soulsów, no bo mamy z jedynki z Demona Stonogę potwierdzonego, z dwójki, jak widać, jest Freya, a z trójki jest bezimienny król, czy król burzy.
No. <laughs> Nameless.
Więc to jest dziwne, nie? To jest dziwne, że w jakby grze standalone dostajemy bossów z innych gier, Okej, to jest inny wariant, jakby to jest nowy tryb i tak dalej, ale myślę, że powinniśmy oczekiwać nowych bossów, nie? Fajnie, że w Eldenowej formule będziemy mogli się z nimi zmierzyć, nie zrozumcie mnie źle. Mega jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, taki trochę remake, nie? Nam się na przykład DS2 to i szykuje, tak? Powiedzmy przy okazji Frey. Ciekawe, jak to też pozmieniałem, czy pozmieniałem w ogóle i tak dalej, ale chciałem, żeby to były nowe bossy, nowe starcie, skoro to będzie osobna gra, to na pewno nie będzie kosztowała 50, 100, 120 zł, tylko raczej 250, 300, więc fajnie, żeby tutaj było jak najwięcej nowości, jak najwięcej kontentu.
No. Nie no, generalnie, kurde, czy jest coś złego w recyklowaniu tych starych bossów? Nieironicznie, wolałbym w Eldenie zawalczyć w dungeonach z bossami z DS-ów 2, niż walczyć 30 raz z posągiem kota. Naprawdę. Oni mają dobrych bossów, oni mają dobrych bossów i można to jakoś odpowiednio recyklować. Poza tym w modach są bardzo często recyklowani ci bossowie i ja lubię tych bossów zrecyklowanych w modach. Przecież jak jest mod Archfronts i tam są bossowie z Sekiro, to zajebiście się z nimi walczy.
Po prostu, no, dużo jest niewiadomych. Czekamy na gameplaye, tak jak wspominałem, redakcje już grały niektóre i o tym też na sam koniec będzie w tym materiale. Słuchajcie, czy to nie są mimiki? Łańcuch? Nie, łańcuch jest tak.
Nie, jest mimik po drewnie idzie poznać. Mimika w Dark Soulsie można poznać, są trzy rzeczy, po których go można poznać tylko. Kłódka, sposób ułożenia kłódki, drewno jakie ma i co było trzecie? I było jeszcze coś trzeciego. Nie ma nic innego. Był kolor drewna, kłódka, a i zamek. I zamek był jeszcze. Minimalnie różnił się zamek. Hmm? Tak, tak było. To są jedyne trzy sposoby. Nie istnieje żaden inny sposób na rozpoznanie mimika w Dark Soulsach. Nie ma. Ludzie często piszą jakieś bzdury, ale to są jedyne trzy elementy, po których można rozpoznać, czy jest to mimik, czy nie.
Tak, chociaż może strollowali. To są chyba też takie skrzynie, o których była mowa i też o tym opowiem, w których właśnie będziemy znajdować istotny ekwipunek do rozwoju naszych postaci. Tutaj w ogóle w ekwipunku Maleni nawet widzę, że sobie idzie.
Klasyczek, nie?
Jedna osoba, no, to bestia, nie? Z Farum Azuli chyba jest. A to nie wiem, czy też bestia z Farum Azuli, czy coś jeszcze innego, ale no szkaradne, szkaradne to jest, ale bardzo ładny screenshot. Przedostatnim to jest dziwne, taki centaur trochę, nie? Gość w zbroi wyrastający dosłownie z jakiegoś koniowatego czegoś, w miejscu, które wygląda trochę znajomo.
Kurwa, chyba Minotaur. Człowiek połączony z koniem to Minotaur, nie?
Też można powiedzieć, być może to jest takie samo miejsce walki z bossami zawsze, no bo ten, wiecie, trzygłowy smok, czy co to tam kurde jest w końcu, też było na takim pustkowiu, z takimi właśnie elementami na piachu, tylko że niebo całkowicie inaczej wyglądało, więc to może będzie zawsze tak się kończyło, że ten boss na koniec naszej gry, no będzie losowy na przykład, ale będzie się znajdował w tej samej lokacji na przykład, nie?
Fajny boss. Tak to się zapowiada, że bossowie będą losowi.
Kurde, nie wiem, to jest wiele niewiadomych, to jest ciekawy eksperyment. To wygląda, jakby oni wzięli po prostu to, co się w Eldenie sprawdzało. System walki, rozwój postaci, walki z bossami, walki z przeciwnikami. Dodali jeszcze nowy moveset, który jest wzbogacony chociażby o to wspinanie się po ścianach, co w trailerze widzieliśmy, być może będą inne rzeczy. Mamy być może szybką podróż, być może jakąś taką lepszą podróż tym ptakiem, ale mamy też potwierdzone przecież to, że no rozwinięte będą Ash of Wary, nie? Więc i nowe bronie, uzbrojenie, więc wszystko, co działało w Eldenie, wszystko, co było fajne, no tutaj zapowiada się, że tego będzie po prostu więcej. Przynajmniej na papierze brzmi to bardzo dobrze, obiecująco, ale mam obawy co do tego projektu, bo to jest po prostu coś totalnie nowego, nie? A wiadomo, jak jest coś totalnie nowego, to może być klapa totalna, więc bardzo jestem ciekaw, jak sobie From Software poradzi, zwłaszcza że tak jak mówiłem, reżyserem nie jest Hidetaka Miyazaki. Więc to jest mega ciekawy case. No i mamy, słuchajcie, twierdzę okrągłego stołu z Eldena, taką upadłą, wyszarzoną, przygasłą wręcz można powiedzieć, więc tu mamy taką podpowiedź, że być może to wszystko się dzieje w jakimś alternatywnym faktycznie świecie, albo może nie do końca alternatywnym, ale na przykład w innym cyklu, może tutaj też są te cykle.
Fajne kolory to ma, zajebiste to ma kolory.
Kurde, ciężko naprawdę stwierdzić, ale to pewnie będzie nasza taka baza do matchmakingu, obstawiam. No cóż, moi drodzy, przejdźmy do tej chyba najciekawszej i najbardziej solidnej, jeżeli chodzi o informacje, części odcinka. No i tak jak wspominałem, między innymi redakcja IGN-u miała już okazję, aby przetestować <laughs> Elden Ring Nightreign, jak sami widzimy w tytule artykułu autorstwa Tristana Ogilvy.
IGN! No. Ciekawe, czy chociaż jednego bossa zabili.
Zapraszam serdecznie do materiału źródłowego, który jest oczywiście w opisie, tam znajdziecie ten artykuł.
Graliśmy 8 godzin. Nie zabiliśmy ani jednego bossa.
No i dowiadujemy się, że to jest, słuchajcie, samodzielny, kooperacyjny spin-off Elden Ringa. Hitu z 2022 roku oczywiście. Także myślę, że to będzie raczej przypominało faktycznie takie rogalikowe doświadczenie, gdzie będziemy przemierzać lochy, lokacje, ale w takiej znacznie szybszej formule, gdzie będzie znacznie więcej wrogów, gdzie będzie znacznie więcej samej walki. Tak jak sami widzimy, no dynamika ma być bardzo rozwinięta, to będą takie szybkie runy slash and dash, jak tutaj to autor opisał. I widzimy, że spędził około 6 godzin praktycznie z tą grą, więc mam nadzieję, że coś sensownego odnośnie tej formuły tutaj też przekażę.
O.
Może potwierdzić, że Nightreign kształtuje się na coś naprawdę wyjątkowego.
Zero konkretów.
Miejmy nadzieję, że to rozwinie. Jeśli Elden Ring był jednym z największych hitów na listach przebojów, to Nightreign wydaje się być jego wypełniającym parkiety remixem. Pociętym, wzmocnionym w uderzeniach na minutę i zaprojektowanym tak, aby zarówno chwycić fanów oryginału, jak i poszerzyć jego atrakcyjność dla mas.
Fajne, typowe dziennikarskie pierdolenie o niczym.
Pewnie przez to multi, no nie sądzę, żeby to było jakoś dużo łatwiejsze, choć jak sami widzimy, nowy dyrektor gry Nightreign, czyli, przepraszam, jeżeli źle przeczytam, pan Ishizaki, początkowo powiedział tak, że początkowo, gdy zabieraliśmy się za tworzenie Nightreign, chcieliśmy stworzyć to, co nazywamy skondensowanym doświadczeniem RPG. Chcieliśmy wziąć wszystkie te elementy z Elden Ringa, które podobały się graczom, tak jak eksploracja, budowanie postaci, walki z trudnymi bossami i tak dalej. No to jest dokładnie to, o czym nawet mówiłem. No tutaj, kurde, to jest dość oczywiste, nie? Że chcieli wyciągnąć tę esencję. Gracze raczej chcieli mieć Eldena takiego trochę bardziej skondensowanego, dostaliśmy coś takiego. Zobaczymy, czy to będzie dobre.
Tak, słuchajcie, wygląda Nightreign, że wracamy do początkowego obszaru z oryginalnej gry, tylko że nic w krajobrazie nie wydaje się być tam, gdzie je zapamiętałeś. Okej. Poza tym was jest teraz trzech i wszystko wydaje się dziać w znacznie szybszym tempie. Oto Nightreign w pigułce. Na początku każdej rundy tworzysz drużynę z dwoma innymi graczami. Zostajesz wrzucony do gęsto upakowanego kawałka alternatywnej rzeczywistości Limgrave. Kurde, też miałem dobre skojarzenie. W którym zarówno typy wrogów, jak i rozmieszczenie zamków i fortów są losowo przemieszczane na początku każdej sesji.
Limgrave zajebisty było, nie?
Okej, stąd są te różnice. No to jeżeli to będzie dobrze zrobione, to ma szansę na naprawdę no, zwojowanie rynku, nie? Na wiele, wiele godzin może takie coś starczyć zabawy, jeżeli oczywiście dużo tych wariantów może być. A od ciebie i twoich towarzyszy zależy, czy jak najszybciej rozwiniesz swój niski status postaci pierwszego poziomu, zbierając runy i broń, czy no niespecjalnie nam to pójdzie, no to tłumaczenie jest takie, wiadomo, no. Od nas będzie wszystko zależało oczywiście, mimo że jest losowe, to od nas wszystko zależy, bo w sumie możemy trafić po prostu do innego miejsca i tam też będą jakieś przedmioty, nie? To jest znana, sprawdzona z rogalików formuła i to nie musi być jakieś niesprawiedliwe RNG, jeżeli to jest dobrze zrobione. Zupełnie nowe typy bossów, takie jak demon stonoga, wysoki wijący się rój obrzydliwych kończyn, skłonny do odrywania części ciała, próbujący podzielić się i podbić moją załogę. Demon
To dziennikarz mógł chyba nie wiedzieć, że ten boss jest z DS-ów 1.
Stonoga to jest boss Dark Souls 1, tak? I to jest zupełnie nowy typ bossów.
No nie wiedział, Jezu, chłop, no.
Skłonny do odrywania części ciała. No można było mu odciąć nawet część ciała w Dark Soulsie 1. Może autor nie grał w DS1, albo to jest dziwnie przetłumaczone, albo to jest inny demon Stonoga.
Nie wiedział. <laughs> Najprawdopodobniej. <laughs>
Zobaczymy. <laughs> Ale dziwne to jest.
Czy IGN mógłby się pomylić?
Co jest takiego wielkiego? Cóż, każda sesja Nightreign jest zorganizowana jako trzydniowy cykl, przy czym każdy dzień w grze zajmuje około 15 minut. Na początku pierwszego dnia możesz wybrać dowolny kierunek, w którym skierujesz swoją drużynę, umieszczając pineski na mapie, aby oznaczać punkty zainteresowania dla reszty drużyny. No to jest totalnie taka mechanika, jak na przykład mamy, nie wiem, w Fortnite, w PUBG i w wielu, wielu, wielu innych Battle Royalach. Ustalamy pineską, gdzie idziemy, lecimy tam ekipą, lutujemy, rozwijamy się i przechodzimy do walki.
Lecimy na kościół Mariki, widzowie.
I pewnie tak to będzie wyglądało. <laughs> Ej, nawet tu jest.
No zajebiste to może być.
Trochę jak Fortnite, no. Trochę tak, tylko z większą liczbą średniowiecznych fortów i rycerzy oraz znacznie mniejszą liczbą tańców z TikToka. No, oby w ogóle nie było takich tańców TikTokowych, nie?
Oby było ich jak najwięcej.
Ale spoko. Fajnie, że napisali konkretnie. 3 dni, 15 minut. Okej, wiem jak to wygląda, więc bardzo, bardzo spoko. Następnie, gdy dzień zbliża się do nocy, przestrzeń, w której możesz działać, zwęża się. Zupełnie jak Battle Royale, kurde, no. A jeśli znajdziesz się złapany na zbyt długo... Aha, jeżeli znajdziemy się za długo poza obwodem, Szybko kurczącego się kręgu na mapie, znanego jako pierścień panowania, możesz zostać zabity przez kwaśny deszcz. Okej. Czyli serio mamy Battle Royalową strefę, która się zawęża coraz bardziej, pewnie zmuszając nas do konfrontacji z bossem. Gdy pierścień panowania osiągnie najmniejszą średnicę, pod koniec dnia rozpoczyna się walka z bossem. Co za zaskoczenie. Ty, ale to może być nawet fajna formuła. Kurde.
Nie, to może się sprawdzić, no.
Jeżeli tutaj nie będzie 5 bossów na krzyż i nie będzie tylko reskinów i powtórek, to będzie zarąbiście. To się może sprawdzić, kurde.
Kurde, problem jest w tym taki, że wprawieni gracze wydrenują content z tego w jeden wieczór, wiecie? Że jeżeli to będzie faktycznie w trybie hardcore, ludzie tego nie będą ogarnąć, to im zajmie 20 godzin, zanim to przejdą, a wprawieni gracze dosłownie w jeden wieczór zobaczą wszystko w tej grze.
Ale to będzie takie dziwne, nie? Żeby zagrać takiego Soulsa, ale w totalnie innym jakby wydaniu.
Pytanie, jak różnorodne będą buildy?
Kurde. To może być bardzo fajna gra na streamy do wspólnej gry. Rozpoczyna się walka z bossem, do której ty i cały twój zespół będziecie o wiele lepiej przygotowani, jeśli wykorzystacie jak najefektywniej godziny dzienne Nightreign, zwiększając statystyki i arsenał swojej postaci. Podobnie jak reszta wrogów, Nightreign, ci bossowie pod koniec dnia są zawsze losowi. Aha, okej, czyli podobnie jak wrogowie w Nightreign i bossowie też są losowi, nie będzie zawsze tej samej kolejności. Spoko, racjonalne, bardzo dobre rozwiązanie. Podczas moich powtórnych przebiegów doświadczyłem starć z znanymi powracającymi paskudami. O nie, o nie, takimi jak Demi-Human Queen, Demi-Human Swordmaster, no to jest chociażby ta z początego pół... Nie, tak, z początego półwyspu i z góry Gelmir na przykład, ta królowa półludzi, a także twardego jak gwoździe starcia z Tree Sentinelem, flankowanym przez Carian Knight, Carisy Rycerze i Tree Sentinel.
Ciekawe właśnie, czy będą no skiny. Skiny i mikrotransakcje.
O nie. To wraz z kilkoma zupełnie nowymi typami bossów, takimi jak Centipede Demon.
Jakby się okazało, że From Software testuje rynek, tak.
Ty no, on naprawdę myśli, że Demon Stonoga to jest nowy boss, to albo to będzie nowa wizja Demona Stonogi z Dark Souls 1 i my czegoś nie wiemy, albo autor tego artykułu nie wie, że taki boss już był 13 lat temu w Dark Souls 1.
<laughs> No, autor tego na pewno nie wie.
No dziwne. Górujący, wijący się rój obrzydliwych kończyn skłonnych do odrywania części ciała w próbie podzielenia się i podbicia mojej załogi. No nie, no przecież to jest Demon Stonoga z DS1, on też się dzielił. Można było mu odciąć tę łapę czy coś tam, nie? Przecież to schodziło sobie. Można było zalokować jako osobnego przeciwnika. No to będzie remake bossa z DS1 po prostu, a nie nowy boss, co on tutaj wypisuje. No chyba że się mylę, to przepraszam bardzo. Po pokonaniu bossa pierwszego dnia zaczyna się drugi dzień. Okej, czy koniec dnia zawsze oznacza bossa i pierścień panowania zostaje cofnięty, pozwalając swojemu oddziałowi na złapanie oddechu, przegrupowanie się, a następnie wznowienie plądrowania mapy w poszukiwaniu ulepszeń w przygotowaniu na trudniejsze starcia z bossami, które nadejdą pod koniec drugiego i trzeciego dnia. Spoko. Zgadzam się z tym, że ta struktura pozwala na stopniowe budowanie napięcia przed namacalnym poczuciem spełnienia i uwolnienia z każdym pokonanym bossem. No, bardzo poetycko napisane, wiadomo, o co chodzi. Będzie poczucie satysfakcji, macie wytchnienie, możecie się przegrupować, uzupełnić być może jakieś apteczki, nie wiem, estusy, przedmioty jakieś do leczenia znaleźć. Spoko to brzmi. No typowy taki Battle Royale, kurde, nie?
Kurwa, Estusa. <laughs> Jak niebieski sok z Fortnite'a będziesz Estusa łapał.
Tylko że przeciwko mobom i bossom. Trochę taka planszówka Soulsowa. Z czasem twoje towarzysze z oddziału i ja staliśmy się dobrze naoliwioną maszyną, jeśli chodzi o znalezienie właściwej równowagi między bieganiem prosto do kościołów, aby wyrwać cenne fiolki HP.
Dobra, to jest dalej czytanie tego artykułu z IGN-a, nie?
Okej.
<sighs> Nie no, to na IGN to mi się wydaje, że nawet nie ma co tracić czasu na niego, wiecie? Raczej nic ciekawego oni nie powiedzą. No, dziennikarz tutaj nawet nie ma pojęcia o tym. Część bossa, który znalazł się w DS-ach 1, to proszę was.